Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Nie.
Swoją drogą jestem ciekawa, czy wiecie, z jakiego filmu pochodzi ten fragment. A jeżeli tak, to napiszcie koniecznie w komentarzach. Ja tymczasem witam Was na kanale LegimiDzieciom i zapraszam na kolejny odcinek. Savoir-vivre, bon ton, kindersztuba czy maniery to nic innego jak sposób zachowania i traktowania innych. Dobre wychowanie świadczy o wrażliwości i szacunku dla innego człowieka. Wiecie, jest sporo książek i poradników o dobrych manierach, jednak moja dzisiejsza propozycja to książka Grzegorza Kasdepke. Bon czy ton wydawnictwa Literatura. No bo czy wypada iść do teatru w sukience poplamionej sokiem? Albo czy czytanie cudzych listów jest kulturalne? Na te i wiele innych pytań odpowiada autor zbioru zabawnych opowiadań o Kubie i Bubie. A jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej, to zostańcie ze mną do końca. Tak właśnie jest.
Och, wy ludzie macie sporo zasad. Czy trudno jest być człowiekiem dobrze wychowanym?
Otóż nie.
Aha.
Wystarczy tak naprawdę dostrzegać ludzi wokół siebie.
Mhm.
Okazywać im sympatię oraz życzliwość.
A.
Starać się nie sprawiać przykrości oraz kłopotów.
Mhm.
Oraz używać zwrotów grzecznościowych.
Jakich zwrotów? Zwrotów?
Tak, trzech najbardziej magicznych słów, które znam.
Aha. Mhm.
Zresztą zobaczcie sami.
La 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 la. Juhu! Już nie mogę się doczekać. No bo wiecie, co dzisiaj jest za dzień, prawda? Dzisiaj ja, czyli Henio, a już wkrótce Henryk Wielki, zostanę królem grzeczności. Dostanę koronę i będę rządził całym światem. O tak, król Henryk Wielki. I nawet wiem, jak to zrobić. To jest bardzo proste. Zobaczcie. O, stanę sobie tak. Założę ręce. O, tak. Tupnę nogą. O, tak. Zrobię minę.
I się obrażę. I wtedy na pewno dostanę to, czego chcę. To zawsze działa. Zobaczcie sami.
Henio!
Ktoś mnie wołał?
Henio!
Gdzie?
Tutaj, tutaj!
Gdzie?
Chcesz zostać królem?
Aha.
I koronę mieć na głowie?
Jasne, że koronę.
Używaj dobrych manier, pomogą one tobie.
O, ja nie mogę. Dobre maniery. Co to w ogóle są te dobre maniery?
Heniu, w ramach nauki zachowania właściwego zaśpiewam ci piosenkę. Co ty na to, kolego?
Piosenkę? Ale jaką piosenkę?
Poznasz tam trzy słowa. To ważna jest nauka, dlatego kto bardzo swej korony szuka.
No tak, w takim razie zaśpiewajmy!
Tak. Dobre maniery to niełatwa jest sprawa,
Lecz gdy je poznasz, to świetna zabawa.
Wnet królem grzeczności zostaniesz i ty.
A pomogą ci w tym magiczne słowa trzy. Magiczne słowa trzy.
Mów proszę,
Mów proszę,
dziękuję,
dziękuję,
przepraszam.
Przepraszam. Mów proszę, dziękuję, przepraszam.
Mów proszę,
Mów proszę,
dziękuję,
dziękuję,
przepraszam.
Przepraszam. Mów proszę, dziękuję, przepraszam.
Jak pogodzić się po kłótni z najlepszym kolegą?
Jak powiedzieć swojej mamie, że chce klocki Lego?
Jak okazać wdzięczność za prezent od dziadka?
W magicznych trzech słowach
ukryta jest zagadka.
Ukryta jest zagadka. I
mów proszę,
mów proszę,
dziękuję,
dziękuję,
przepraszam,
przepraszam. Mów proszę, Dziękuję, przepraszam.
Przepraszam. Mów proszę.
Mów proszę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Przepraszam.
Przepraszam. Mów proszę, dziękuję, przepraszam.
I razem. Mów proszę.
Mów proszę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Przepraszam.
Przepraszam. Mów proszę, dziękuję, przepraszam.
Oto i ona.
O, jest, jest! <laughs> Zdobyłem moją koronę króla grzeczności!
Oczywiście, a to wszystko przez trzy niesamowicie ważne słowa. Jakie?
Proszę, dziękuję i przepraszam!
Tak jest! Dzięki tym słowom każdy z nas może osiągnąć wszystko i zostać prawdziwym królem.
<laughs> O tak, tak, tak. Polecam serdecznie. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa!
Proszę, dziękuję, przepraszam. W tych trzech słowach tkwi niezwykła magia. Dlatego powinniśmy ich używać jak najczęściej. I tutaj z pomocą przychodzi seria książeczek dla najmłodszych. Przygody Fenka. Proszę, dziękuję, przepraszam. Trzeba pamiętać o tych słowach. I to każdy z nas. Wiecie co? Wpadłam na pomysł na dzisiejsze warsztaty. Warsztaty, w których pokażę Wam, w jaki oryginalny sposób można na przykład podziękować swoim najbliższym. To co? Nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy!
Mam nadzieję, że spodobał Wam się mój dzisiejszy pomysł na warsztaty. Wiecie, w taki sposób możecie podziękować najbliższym sobie osobom. Myślę, że bardzo się ucieszą z tego faktu. Ale wróćmy do książki, o której rozmawialiśmy na samym początku. Książki Grzegorza Kasdepke Bon czy ton?
Monika, a czy ja mógłbym z tobą przeczytać tę książkę?
Oczywiście, że tak.
Super.
Wiesz co, to może ty będziesz Kubą i Bubą, a ja zostanę narratorem.
Mhm.
Co ty na to?
No to zaczynajmy.
<laughs> To zaczynajmy. A wy usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Czytanie cudzych listów. Kuba i Buba potrafią czasami doprowadzić do szału nie tylko rodziców czy pozostałych członków rodziny, ale także zupełnie sobie obcych ludzi, jak również nauczycieli. Kuba, przypomnij, co było na dzisiaj zadane, powiedziała pani od polskiego, wchodząc do klasy.
Mieliśmy napisać list do przyjaciela.
Odpowiedział Kuba. No to czytaj. Pani od polskiego rozsiadła się wygodnie na swoim miejscu. Kuba spojrzał na nią z oburzeniem.
Chyba pani żartuje.
Wycedził. Słucham? Słucham? Zdumiała się pani od polskiego.
Nie mam zamiaru czytać pani moich listów.
Powiedział Kuba.
Pani jest źle wychowana.
Pani od polskiego wstała i spojrzała na Kubę jak na kogoś niespełna rozumu. Chłopcze, czyś ty zwariował? Zapytała, podchodząc do Kuby. Jeśli nie napisałeś, to po prostu się przyznaj. Pokaż zeszyt.
Nie ma mowy.
Kuba schował zeszyt za plecami.
Buba, powiedz, co wyczytaliśmy w podręczniku dobrych manier. Kuba ma rację.
Powiedziała Buba, wstając ze srogą miną.
Czytanie cudzych listów jest bardzo niekulturalne.
Pani od polskiego zbaraniała. Ale to przecież tylko wypracowanie w formie listu, wykrztusiła wreszcie.
Dobra, dobra.
Odezwał się ktoś z końca klasy.
Znamy takich ciekawskich. Najpierw czytają, a potem stawiają pały. Trochę kultury.
<laughs> No, powiem tobie, że jak na pierwszy raz poszło tobie naprawdę świetnie.
Ach, a jeżeli Was zainteresowała ta książka, to link do niej znajdziecie pod naszym filmem. Znajdzie się tam również link do drugiej książki, o której dzisiaj wspomniałam. Książki dla tych nieco młodszych, czyli Przygody Fenka, Proszę, dziękuję, przepraszam. A my żegnamy się z Wami, życzymy Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia!
<laughs> Mua!